Siemaneczko widzowie, sorry, że tak długo nie nagrywałem, ale filmik jest. Dzisiaj nagrywamy Among Us. To jest próba numer dwa. Bo wtedy mi się zepsuło coś. Dzisiaj gramy w Among Us. I teraz będę nagrywać filmy. Często. Jest nowy upgrade jakiś. Czekajcie, bo coś tutaj się... Jest nowy upgrade, a ja jeszcze na ten nie grałem. Może będą nowe mapki. Play. Co tu się stało? M, widzowie. E, co tu się jakby, jakby to powiedzieć. Jest! Jest, widzowie, mamy to! Tak długo czekałem, żeby dodali chowany w Amongusie i nareszcie dodali. Jest. I co teraz? Okej. Okej. Co dalej? Dobra, nie cieszę się jednak. No dobra. Co tu muszę nacisnąć? Widzowie, coś się tak jakby zepsuło. No nie wiem. Mm. Mm. Na to. No i co teraz? Czekajcie, widzowie. Jakiś dziwny ten upgrade, nie rozumiem go. Co to za gówno? Czemu jestem sam? Nie, dumy. Ja gram na bot. Ja gram z botami. Bo oni zagłosowali, jak jeszcze nie można było głosować. Na mnie zagłosowali. Nie, nie zagłosowali na mnie, okej. Ja będę cały czas... Ale to jest w ogóle impostorem? Zero impostorów. To czy oni gdzieś tutaj są? Czy oni gdzieś...
Dobra. Ale tu mnie na razie nie obchodzi. Czy oni gdzieś tutaj zrobią szybkie zadanko? O co tutaj? Nie no to jest żenujące, ja wychodzę. Nie, i lepiej wyjść, bo jeszcze się zostanie, jeszcze mi jakiś jumpscare'a zrobi Among Us. No lepiej wyjść. Czekajcie, mam laga. Dobra, bo usunę tą grę. Teraz albo nigdy. Hmm. Czekajcie, widzowie. No, a to w ogóle co to jest? Pierwszy raz na to gram. Duble? Ale gdzie wy jesteście? Bo ja, ja was tutaj nie widzę. No i na kogo zagłosowaliście? Na mnie? Nie no, ej widzowie, Among Us się spieprzył. Among Us bye bye. No widzowie, jak coś wiecie o tym, jak zrobić normalną gierkę, to napiszcie mi w komentarzach. No i co? Czekaj, jeszcze, jeszcze jest nadzieja. Zrobiłem swój serwer. Naprawdę? Nie, ja stąd wychodzę. Chyba to będzie, widzowie, koniec Among Us. A kreatyw? Nie, tak samo. O nie. Chyba koniec Among Usa. Widzowie, nie piszcie mi w komentarzach albo jakoś jak uratować Among Usa. I to jest ostatnie zdjęcie Among Usa, bo upgrade mi się nie podoba. I Among Us ląduje do kosza. Bye bye.
No niestety. A teraz sobie pogramy w Sonic Dash. Hawaii. O nie, obrócę kamerkę, bo to się tak nagrywa. Jak to się nagrywa? Tak chyba. Teraz widzowie nagrywamy. Teraz gramy w Sonic Dash. W takiego Sonika, co musi uważać. Jedną gierkę, bo jestem to taki dobry, że mi zajmie gierka długo. Nic nie odebruję. Gram, bo tam kogo obchodzi, jak odebram. Dobra, widzowie. Szybko! O, bo tam jest. Dobra. Teraz widzowie gramy. Łapiemy to. Tak. Jak chcecie, yy, jak zapiszcie sobie tą grę, to jest fajne. Jak chcecie skoczyć, to musicie w górę. Jak chcecie yy, tak poturlać się, to musicie, to musicie w dół, tak. No w dół palcem zrobić. A chcecie tak? No. I jak tu można wygrać maksymalnie sto, a najmniej dziesięć, jak robi się takie coś. Ale tego się nie opłaca, bo to potrwa trochę czasu. Lecimy dalej, mordeczki. Jestem w to pro player. O. Teraz już przeskoczymy. Nie, źle zrobiłem. Jeszcze są takie piranie i taki boss. Zaraz będzie boss, a piranie mogą być zaraz. Takie coś, jak się wam naładuje, używacie, no i sobie lecicie. No, tu było ryzykownie. O, właśnie będę miał bossa. Właśnie tutaj widzowie teraz idę do bossa. Ale jest jeszcze, są dwa bossy. Chyba dwa. Ja teraz idę do tego łatwiejszego chyba. No, no to teraz idę do łatwiejszego. Jeszcze chwilę. Na tej platformie będzie ten boss. Teraz będzie boss taki. Ten, wy znacie go. Eggman. I to jest trudne. To jest trudne. Wydaje się, że łatwe, ale to jest trudne. Naprawdę, widzowie, to jest trudne. Ostatnia faza. Widzicie? I teraz, to jest teraz łat-, łatwe. Wystarczy wbiegać w jednym miejscu i to przeskakiwać, ale to jest ryzykowne, dlatego lepiej skakać.
Aha. Widzi? Dobra, widzowie, nie chcę tracić pieniążków w oglądaniu. Nie reagujcie na to, na taką głupią reklamę. Ja robiłem teraz, ryzykowałem. Nie reagujcie na to. No, nie, co się stało? Dobra, czekajcie. Dobra, jedziemy dalej. Oj, teraz można go walnąć. Patrz. Teraz obojętnie i teraz jest najtrudniejsze. Trzeba naciskać w te kółeczka jak są. I pokonałem go. Hej, to jest trzydzieści trzy coiny. Ej, ja chyba będę to tak grać, żeby zaraz mi się czas skończył. Pokonałem ich. Mam już kryształy wszystkie. O matko. Teraz będą piranie. Piranie kiedyś nie umiałem przejść, ale już umiem. I bossa też. I kotwica. Jak jest niewiadome, no to chyba nigdy wam nie może zrobić bossa. Ale tam nie wiem. O, teraz będzie dużo pieniążków. O matko. Ale teraz... O kurde, prawie zginąłem. Best! Mój rekord! Teraz pomyślicie, widzowie, jestem takim nubkiem, żeby do, dotąd doszłem? To nieprawda. Aha, to nieprawda, po prostu to jest nudna gra. Nie kupuję tego, bo się nie opłaca. Kryształy. Sonic Prime. Dziękuję. O. Razy dwa. Hmm, chcę zawsze ich pobić. Dobra. Dobra, zrobię to do was, odebram to, bo ja tego nie lubię odebrywać. Widzicie, to się nie opłaca, tak mi nie wypadnie ta postać. Ale wypadło mi kilka razy. Nawet dużo. Dobra, no to wychodzimy.
Dwunasta minuta. Hmm. Włączymy YouTube'a. Dobra, i włączamy to La Kaka. <laughs> La Kaka. <laughs> Lukaka.
Jak stać się Holandem?
Dobra, widzowie. To dzisiaj było na koniec. Mam nadzieję, że Wam się podoba.